A teraz, moi drodzy, bo to było nasze przygotowanie do Boga Ojca, siódme kazanie wykładu Jana Ewangelisty o Ojcostwie Boga. Jeśli moja ukochana Kinga, czy dziewczęta, które ze mną jechały, pamiętacie tą melodię, co was wczoraj uczyłem? Abba Fater, Abba Fater. Co śpiewaliśmy, nie może mi skoczyć, ja chciałem was nauczyć taką piękną aklamację. Tam moje panie słyszą mnie, Korusia, Laura, pousypiały. Mikołajku, ty przygotujesz to tu jakiś sprzęt, ja to puszczę i was nauczę. Przepiękne, żebyśmy w niedzielę, trzymając w ręku obraz Boga Ojca, mały czy duży, jak pójdziemy na procesję, by to śpiewać. Jeszcze wymyśl, bo jest Łukaszek, żeby zrobić złącza na ogólne nagłośnienie. Abba Ojcze, Abba Ojcze, Abba Ojcze, Abba Ojcze, Ojcze, Abba Ojcze, Abba Ojcze, Abba Ojcze, Abba Ojcze. Przechodzę do punktu trzeciego wykładu świętego Jana Ewangelisty. Powołanie do życia w Trójcy Przenajświętszej. Nie możemy rozpatrywać dzieła Pana Jezusa bez Boga Ojca, dzieła Ducha Świętego bez Boga Ojca i Pana Jezusa. Góra Golgoty to jest wymiar cierpienia całej Trójcy Świętej. To już wam pokazywałem w jednym z kazań Bożym. Ja też tam cierpiałem, bo natura nas łączy. Msza Święta to nie tylko dzieło Pana Jezusa, ale to dzieło całej Trójcy Świętej. Miłość, ofiara Zbawiciela słana do Boga Ojca. Wszystkie formularze modlitwy są kierowane do Boga Ojca przez zasługi Twojego ukochanego Syna, Ojcze.
Z faktu narodzenia, mówi święty Jan Apostoł, Chrystusa Pana wynika inny fakt, że Bóg nie jest Bogiem odległym. Przyjmując naturę człowieka, postać człowieka, rodząc się i przychodząc na świat jak każdy człowiek, moi drodzy, stał się nam nieprawdopodobnie bliskim. Dlatego to szaleństwo, które ogarnęło pasterzy, niech stanie się również waszym szaleństwem w wierze. Musicie pęknąć, musicie unieść się ponad podwoje prawa. Dzieci, Bóg jest miłością. Kiedy was to pęknie, nic was nie złamie, tak jak 30 lat czekali pasterze. Wierzyli, że ten Mesjasz przyjdzie, że to dzieciątko się uratowało, kiedy rodzice uciekli przed prześladowaniem. Choć całe Betlejem ich skazało, zostali tylko wyrzutkami społecznymi. Nie mogli wracać do miasta, bo ich by ukamienowano. Byli najemnikami, sprzedani część w niewolę u bogatych Żydów. Byli tylko dalej pasterzami. Ale oni czekali. Jak wam życzę, aby ten ogień was zapłonął. Nie ogień kataklizmu, ogień miłości Boga, że nasz Bóg nie jest Bogiem odległym, że nie jest Stwórcą niedostępnym przez swoją potęgę, ale Bogiem najbliższym, Bogiem, który pragnie się oddać za cenę miłości. Dziś przynajmniej z 8 stron przeczytałem z kompendium numer 3 z części Bóg mówi do swojego kapłana. Dzisiejsze później spotkanie na pogrzebie ze świadectwem wiary was, rycerzy, sprawiło, wydawało się mi, że już padnę, nie dojdę. Dzieci, oszczę dzisiaj moją szablę, Mikołaj. Na ostry, to na dotyk jedno cięcie głowa spada. Tak wyostrz tą szablę. Dzieci, Bóg jest blisko. Jesteśmy po stronie Króla Zwycięskiego. Bóg pragnie się oddać za cenę miłości. Kochaj i nic więcej. Kiedy święty Augustyn dostał tego szaleju łaski, kiedy zanurzył się w Bogu, to wziął pióro, tylko co mógł napisać? Panie, za późno Cię poznałem.
Dzieci. Ja też dużo później niż święty Paweł go poznałem. On po 40, ja przed 50, 10 lat różnicy. Wiecie, ile to jest straconej łaski? Dlatego błagam was, czytajcie mistyków, zanurzajcie się w naszych orędziach. To, co dziś Pan Jezus zrobił z moją duszą, wyrwał mi cały kamień, lęk. Ta ofiara Filipa, mówiłem to po pogrzebie do wszystkich, że to była dla mnie. Wracam z pogrzebu jak nowonarodzony. Jeśli by było trąbionego po mszy świętej do bitwy, to dzieci, ja na moich dwóch koniach, bez lejcy, będę stał na grzbiecie i będę mu notonki tylko do przodu. Lubańczyk, słuchaj. W Chrystusie Bóg, Ojciec ukazał swoje boskie oblicze. Skoro Bóg mi obiecuje, że chce ci się pokazać, to znaczy, że tobie się też chce pokazać. Ile teraz potrzeba wysiłku, żeby wejść w Niego. Chcę ci pokazać moje oblicze. Boskie oblicze, które w Chrystusie Bóg Ojciec ukazał swoje boskie oblicze pozbawione cech ludzkich, majestatu, potęgi i chwały. Bo gdyby Bóg tak stanął, to by wszyscy Betlejem poumierali. Nikt z żywych nie wytrzyma przed potęgą majestatu Boga. Kiedy wam Bóg pokaże w godzinie osądu, zaraz po śmierci swój majestat, dzieci, to wy byście się, ludzie wołają wtedy, żeby się ziemia zapadła. Wy nie wiecie, co się dzieje z człowiekiem. Jaka pustka, jaki dramat prawdy. Przestrzegałem. Dwa razy Bóg mnie w tym roku upomniał. Bo nie robiłem, chciał Bóg szybko 16 tom, nie robiłem. Zbierałem materiały do natury, bo wpadłem na pomysł Natura Kościoła, gdzie wstępem powstała książka, dziś ją przywieźli, 120 stron. Jest książka, którą 5 lat omadlałem, przygotowałem, gryzłem tom. Mistyczna natura Kościoła. Gdy się na tym skupiłem i powiedz mu, czemu nie wykonuję mojej woli. Dzieci, 3 dni nie mogłem wrócić na orbitę.
A kiedy miesiąc temu Bóg okazał swoje niezadowolenie, że nie wykonuje Jego woli i to, co wszystko przychodzi z urzędami, to jest słuszna kara dzieci. Bo jakbym posłuchał Jego woli 2 lata temu, byłbym dużo bliżej Boga, wy dużo bliżej. Skupiłem się na działaniu, a wy mi co chwilę dajecie nowe oferty działania materialnego. Powiedziałem stop. Wszystkich nazywam tych, którzy chcą mi zaoferować nowe działanie, łabędziu skończony. Długą szyję masz, a procesor tak mały, że ty lepiej milcz. Musimy spieszyć się, by zdążyć ujrzeć oblicze Boga. Pełne miłości, pozbawione cech boskich, majestatu, potęgi, chwały, ukazało człowiekowi samą istotę Boga, jaką jest miłość. Cywilizacjo śmierci, tak cię nazwał papież Jan Paweł II, czyli trupie skończony, który mordujesz początek życia i zabijasz lądowanie. Dewastorze młodzieńczych i serc dzieci. Jeśli ci się Bóg okaże w majestacie, jeśli się natura przeciwko tobie zbuntuje, gdzie ty uciekniesz? Ani schrony, które pobudowaliście, przestrzega Pan Jezus w tym dramatycznym orędziu, nic was nie uchroni. Będziecie wołali, góry, przykryjcie nas. Dziś, kiedy przed nami Bóg staje w swojej miłości, w wymiarze cech boskich pozbawionych majestatu, potęgi i chwały, wybiegnijcie szybko do świątyni Pana. Po góralsku ta prędkość się nazywa dyrdokiem. Ty leć dyrdokiem do kościoła. Jęzor niech ci wleci. Niech ci nogi puchną, ale leć do Pana. Poprzez Jezusa poznaliśmy Boga, uwierzyliśmy Mu, zapragnęliśmy Go.
Znacie te słowa świętego Pawła. Niespokojne moje serce, dopóki w Tobie nie spocznie. A wy zagonieni, roboty, wygania od rana do wieczora, pracujecie jak niewolnicy na zachodzie. Wiem, że budujecie domy, pomagacie rodzinom, ale Boga tam zabijacie. Po co wam te funty? Po co wam to euro? Jak wy nie możecie mu uwierzyć, wy go nie pragniecie. Wszystko, co zrobiono w tym szumnym 25-leciu wolnej tak zwanej Rzeczpospolitej po okrągłym stole, to to, aby was wygnać z ziemi, wyrwać ducha z kościoła i oddać wam Niemcom i Anglikom jako sklawę, czyli niewolników. I zrobiono wszystko, abyście przestali wierzyć i pragnąć Boga. Kiedy uciekasz z tej matki ojczystej ziemi polskiej, tu jeszcze przygarnięty świętością grobów, świętością kościołów, wiary ojców i kapłanów, jeszcze się kręcili koło kościoła. Tam zapanowała nad wami ciemność. Można powiedzieć, że Bóg stał się poniekąd zrozumiały, ponieważ widzieliśmy Go, kiedy cierpi i uwierzyliśmy w miłość, mówi święty Jan Apostoł. Daje nam teraz orędzia Bóg na czasy ostateczne. Takie proste, dzieci. Taka głębia. Chłońcie to. Niech ci ręka uschnie, kiedy bierzesz, kupujesz Wyborczą czy inne kolorowe piśmidła, żebyś to czytał. Człowieku, to nie twój pokarm. To nie to. Za tym stoi drugi Pan, którego nie znasz, który kręci rękoma dziennikarzy, redakcji i daje wytyczne, jak was formować, jak was, moi drodzy, kształtować. Przyglądnijcie się, co zrobiono z wami, pozbywając was miłości Boga. Nastawili dzieci przeciwko rodzicom. Rodzicom przeciwko dzieciom. Dzisiaj dziecko może już dzwonić na policję, rodzic nie znaczy nic. Teraz dają nową ofertę. Na internecie się pojawiają. W Polsce nagle dzieci osądzają rodziców, oddają do sądu. Chłop 28 lat, zamiast się do roboty zabrać, ma żal za wychowanie i żąda 200 tysięcy od Odszkodowania za poniesione krzywdy. Przecież my się za chwilę pozabijamy. Zauważyliście, co robią? Zauważyliście te wszystkie mechanizmy? Wyrwano wam Boga, więc dano wam do ręki miecz nienawiści. Zatruto ten miecz holizmem i neurologicznym programowaniem was. Jesteście bezradni. Czekam na pozew dorosłego Polaka wytoczony swojej matce za urodzenie. Ja nie chciałem tej rzeczywistości, a Polska to zrobi pierwsza, bo my zawsze idziemy tam, gdzie złoto nam ponoć dają. Dzieci, Bóg się stał dla nas dziś tak zrozumiały. Jeśli dałbym wam do czytania świętą Tereskę z Avila, Jana od Krzyża, moglibyście mówić, księże, za trudne. Bo dzieci, dla mnie też to za trudne. Natomiast to, co Bóg mówi w tych orędziach, to takie proste, takie słodkie. Bóg tu nie jest już odległy. Nie lękamy się Go tak, jak nasi ojcowie, mówi święty Jan Ewangelista, ponieważ wiemy, że jest Ojcem. Przekonał, moi drodzy, 3 lata temu Filipa, żeby wstąpił do żertwy, bo tu był on w tym pierwszym miocie żertw ofiarnych, gdzie w niedzielę na Chrystusa Króla przystąpiło 1200 ludzi. Wszystkie możliwe pomieszczenia na zamku pełne, telewizję, transmisje i w ręku morze świec. Filip uwierzył, że Bóg jest miłością, skoro powiedział, daj mi Twoją wolę, to co Twoje najcenniejsze, bo Ty się sam nie potrafisz uświęcić, bo ta cywilizacja tak Cię zniszczyła, jesteś bezradny. Biorę za Ciebie odpowiedzialność, ja Cię uświęcę. Doprowadzę Cię do nieba. Dzieci, Filip jest już w niebie. Uwierzcie, że Bóg daje nam tę drogę czasów ostatecznych z przestrzeni swojego ojcostwa, swojej miłości. Nie każe wam na umór pościć, nie każe się biczować, nie każe włosienicy nosić, nie każe jak w klasztorach kontemplacyjnych stosować o czwartej nade modlić się. Dzieci, nie każe! Każe tylko daj mi, baranie, twoją wolę, bo ty już nic nie możesz, uwierz. Ty jeszcze nie wierzą. Wszystko za ciebie zrobię. Choćbyś się brykał jak młody koń zwany źróbkiem, ujarzmię cię.
My już dziś wiemy, że nasz Bóg jest Ojcem. Dlatego mówi do nas, kochaj mnie czule, bez opamiętania. Wy jak wariaci, droga młodzieży, zakochujecie się w swoim czasie. Tam, ile ja musiałem używać granatów, żeby opanować moich siostrzeńców. Gdzie to, jak już następny przychodzi, to ja Marcie mówię, chłopakom jednemu mówiłem, ty jesteś 26, ten co teraz jest, ty jesteś 27. Że się dziś zakochacie, z tego nie ma nic. Wy się w Bogu zakochajcie. Bez upamiętania. Młodzieży, wy się potraficie tak zakochywać. Rozrywa was serce, SMS-u miliony, tęsknota, pragnienie, wyjecie jak pies przy nowiu. To w Bogu się tak nie potraficie po ludzku zakochać? Tak do szaleństwa? Że spać nie możesz iść, bo ci duśno, bo Krysi nie widzisz. Co się z wami dzieje? A jeśli idzie o Boga, to jakbyście tornia zjedli, albo na torniu siadnęli i się tylko swoim tyłkiem zajmujecie, jak tego tornia wyciągnąć. Co z wami zrobiono? Jezus nam ukazał, jak ma być czczony Ojciec. Czym jest czczony? Jak należy oddawać Mu chwałę. Dziś to usłyszycie. Wejrze Mu czasem, powiedz Ojcze. Z taką miłością. Bóg szaleje w niebie, jest bezradny. Za jeden wyraz tyle płaci, a nam się niczego nie chce. W tym słowie Ojcze to jest ogień Twojego serca. Powie Jan Ewangelista, że to wyznanie wiary. To szczyt miłości, jaki człowiek okazuje Bogu Ojcu. Amen. Państwu wybaczę, może tylko 20 minut to kazanie, ale nasza dywizja, przypominam, koło trzeciej szła spać. Niektórzy jak ja już o 8 byłem na nogach, by na 9 być na policji, przylecieć, pojechać w trasę. Tylko moi rycerze z tej gwardii, w tych naszych ciuchach wiedzą, co to się jest spocić. Ja mam tu na każdej mszy świętej, jak tu jest ciepło. Dziś pokazałem moim panom, chcę zobaczyć moje plecy. Jedna biała sól na czarnej koszuli.
Ale moi drodzy, dla Pana Boga taki pot błogosławiony. Taki post, dzieci, błogosławiony. Patrzcie, co się ze mnie dzieje. Ubrałem portki dzisiaj na siebie sprzed 5 lat. Teresia mi je przyniosła. Ubierzę się. Musiałem jeszcze pasek założyć, dzieci. Idąc jak szalonym za Bogiem, nie będziecie mieli tylu problemów z sadłem, oddychaniem, ze wszystkim. Bóg to wszystko poustawia. Po co ci sauna? Trwając na modlitwie do spocenia się przy nim, zawsze ci pół kilo tłuszczu wyleci, bo ten tłuszcz pot to tylko z tłuszczu. A później da ci Pan Bóg łaskę, jak ci już wysuszy, że ci się pić nie będzie też chciał.